Szanowni Państwo, dzisiaj bez nowych informacji i nie o nowych decyzjach, ale jeśli Państwo pozwolicie, z apelem. Z apelem, który kieruję w szczególności do kierowników projektów, kierowników jednostek, do wszystkich tych, którzy dysponują środkami finansowymi i organizują pracę innych. Proszę Państwa, dla wielu naszych studentów i doktorantów niezbędnym warunkiem utrzymania się i możliwości kształcenia na uniwersytecie było dodatkowe zatrudnienie i związane z tym wynagrodzenie. Sytuacja na rynku pracy wokół nas zapewne będzie się pogarszać, a taka studencka czy doktorancka praca poza uczelnią staje się dobrem naprawdę rzadkim. Wielu ze studentów i doktorantów dotychczasowe możliwości dodatkowego zarobkowania niestety już po prostu utraciła. Uniwersytet, nasz uniwersytet, to wspólnota. Chcemy, możemy i będziemy się wzajemnie wspierać. Spróbujmy zatem wesprzeć naszych studentów i doktorantów, realizując hasło „Dajmy zarobić studentom”. Jeśli ktoś z Państwa prowadzi projekt, w którym są do wykonania takie nieobsadzone jeszcze zadania, także najprostsze i dorywcze. Jeśli ktoś potrzebuje ludzi do różnego typu czasowego zatrudnienia czy dorywczych prac w jednostce, jeśli ktoś wie, gdzie potrzeba ludzi do dodatkowych działań, koniecznie proszę pomyśleć o naszych studentach i doktorantach, o studentach i doktorantach uniwersytetu. Wszystko może być ciekawe i cenne, od pracy badawczej w grancie po zmywanie próbówek, od przygotowania stron internetowych po sprzątanie pomieszczeń, od kopiowania materiałów po przenoszenie krzeseł, od testowania oprogramowania i wprowadzania danych po po prostu pomoc w bufecie, w stołówce, w szatni. Jestem przekonany, że wiele z naszych studentek i studentów, doktorantek i doktorantów z chęcią podejmie się wszelkich takich zadań. Wiem, dziś jeszcze niewiele takich nowych prac się pojawia, ale już wkrótce wraz ze stopniowym odmrażaniem wielu uniwersyteckich aktywności takich niezbędnych nowych prac będzie coraz więcej. Pamiętajmy koniecznie wówczas o naszych młodszych koleżankach i kolegach z uniwersytetu. Spróbujmy stworzyć taki nieformalny, wewnątrzuniwersytecki rynek pracy dla studentów i doktorantów. Na zachętę ze strony władz rektorskich przeznaczymy w tym roku specjalne środki na finansowe wsparcie decyzji o takich nowych, dodatkowych zatrudnieniach studentów i doktorantów. Szczegóły już wkrótce. Jednym słowem apel. Proszę Państwa, gdy tylko można, dajmy zarobić naszym studentom. Dziękuję.